Porsche Panamera zadebiutowało na rynku w dwa tysiące dziewiątym roku, ale dwadzieścia jeden lat przed nim, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku Porsche stworzyło to Porsche dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, które powstało po to, by ta marka mogła konkurować z markami takimi jak B M W czy Mercedes jednocześnie, zachowując osiągi i wygląd charakterystyczny dla modelu dziewięćset jedenaście. Stylistyczne podobieństwo zdecydowanie było widoczne, a jak chodzi o osiągi, to również nie było źle. Pod maskę tego samochodu trafiła V osiem o pojemności cztery i dwa dziesiątych litra i mocy trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych, która rozpędzała to auto do setki w pięć i pół sekundy i gwarantowała prędkość maksymalną na poziomie dwustu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Koncept tego samochodu był niemal w pełni ukończonym projektem, jednak finalnie Niemcy się z niego wycofali z uwagi na kryzys finansowy w tej marce w latach dziewięćdziesiątych oraz obawy przed tym, czy coś takiego w ogóle będzie się sprzedawało. I zrobili to tylko po to, by do takiego właśnie projektu wrócić na początku lat dwutysięcznych, co w sumie z perspektywy czasu okazało się strzałem w dziesiątkę.